Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy przesyłkę od Panini, uzupełnienie braków. O, poszło. Muszę wyciągnąć te karty z tego, tego, bo tutaj są różne adresy i dobra, możemy, mogę pokazywać. Pierwszą kartą jest FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. To jest karta FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, ta do pierwszej strony. Tutaj mamy Barcelonę. Idziemy dalej. Tutaj kolejna FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Tym razem mamy Real Madryt. Te są lepsze karty, to sobie lepiej wsadzimy. Tu mamy G C Game Changer, G C. To sobie można wsadzić ładnie. Nie widać? Tutaj widać? Nie, nie widać sorka. Tu mamy logo B V B, to nie trzeba wsadzać. Interu. One to Watch. T-Player. To jest nawet duże uzupełnienie kolekcji. Jeszcze paru nam kart będzie brakowało z tej edycji, niestety. Ibra. Ibra to myślę, że można dać. Troszkę krzywo stanąłem tutaj. Dobra. Tu mamy Torres, Rooney, Montolivo, Inventivenes. Fajne. Tutaj te karty były bardzo, bardzo ładne. To są karty. Te Inventiveneski. Hernanes. I tu mamy komplet Road to Euro. Tutaj mamy Czechy. Karta numer pięćdziesiąt trzy. Mamy komplecik. Wszystkie karty zdobyliśmy. Oczywiście oprócz limitowanych. Więc się cieszę. Tą kartę można sobie o, o tak wsadzić. Mila Champion. To też bardzo dobra karta. Tego została jakby zakupiona. Tu mamy międzynarodowy gracz i super karta podwójne kłopoty, to jest Double Trouble.
Podwójne kłopoty, double trouble. Tutaj fajnie od tyłu tutaj wykonano takie... Chyba tego nie widzicie. Musi złapać ostrość. Dobra, złapało. I tutaj takie... Gdzie to jest takie chropowate. Dobra. I dobra. I to by było na tyle. Myślę, że Wam się podobało. Ups. Myślę, że Wam się podobało. Karty są super, brakuje nam paru. Jak zbierzemy wszystkie, to nakręcę kompletny album. I to by było na tyle. Do zobaczenia kolejnym razem. Narka, pa i bye bye. Cześć, narka.